Siema, jestem Domino jeden dwa jeden. W przyszłym odcinku ogólnie nagrałem sobie Brawl Stars i tak. Mam obecnie dwadzieścia osiem poziomów, już odblokowałem karnetu zadymiarskiego. Tak wiem, trochę w tył. No dobra, ym, ale chcę wam pokazać.
Na pół.
Dobra. Ym, sorry tam za hałasy, ale dobra, wracam do odcinka. Ym, no i ogólnie dzisiaj doszedł nowy zadymiarz, czyli Nani. Tak, Nani. Właśnie możemy go sobie wypróbować. Właściwie to jest dziewczyna. Zobaczmy teraz jej. Atakuje tak, celuje się nią tak, słuchajcie, widzicie? Trzeba trafić w to kółeczko i patrzcie, jak, jak się trafi. Zadaje, może zadać nawet chyba dwa tysiące, jak się perfekcyjnie trafi. Z tego, co słyszałem. No, widzieliście dwa tysiące sto. A jej super atak to no takie, że się rzuca i taka bomba wybucha. No dobra. No i teraz zobaczcie, ile tutaj mam poziomów. No mam sporo skrzynek do otwierania. Mam też inne nagrody, między innymi gemy czy monety albo ulepszenia do postaci. Mamy... Czekajcie, zliczę to. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć big boxów. dwa, trzy, pięć małych skrzynek i dwa megaboxy. Czy trzy, dwa. Dobra. Myślę, że ym, wiemy, na co polujemy. Polujemy na nowych zadymiarzy. Polujemy na nowych zadymiarzy. Brakuje mi jedenastu? Tak. Ym, no dobra. Ym, brakuje mi tak. Pam, Nani, Mortis, Jean, Max, Pompe, Kiełek, Kruk, Leon, Sandy, Jail. No i to będzie takie polowanie na nowych zadymiarzy. No, oby coś się trafiło, no chociaż już niedawno jeszcze trafiłem Franka, to nie wiem, czy coś się trafi. No nie wiem. No okej, bez przedłużania zaczynamy. Aha, i możecie jeszcze też wejść do klubu. Przyjmuję od zera pucharków, jestem dowódcą.
A jeśli długo jesteście w klubie, to mogę wam dać yy, starszego członka. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy od Big Boxa. Yy, oby tu się coś trafiło. Jakaś nowy zadymiarz. Yy, no i nic nie mamy. Były punkty do Franka, Karla i Jackie. Teraz monetki. Big Box. Ponownie. Oj, zapomniałem przeczytać. Tara, Bibi, ośmiobitowiec. Teraz mała skrzyneczka. czternaście, Dar, cztery do Darryla, sześć do Barleya. Okej, teraz mamy Megaboxa. Słuchajcie, może zrobimy taki sam myk jak wtedy, kiedy trafiłem Franka. Czyli zasłonię sobie, wy będziecie widzieć liczbę, ja sobie ją zasłonię. Okej, umawiamy się tak? Już pewnie widzicie. Czy jest sześć czy pięć. Aha, pokażę wam moje szanse na zadymiarze. Zobaczymy. Mm. Mamy sporą szansę na epickiego zadymiarza, na mitycznego mniej. Na legendarnego zadymiarza mm, no, no oczywiście mało. Ym, no dobra, otwieram megaboxa, zasłaniam sobie liczbę i lecimy. Oj. Zostały nam osiemnaście rzeczy do odebrania. Uff, dobra, zostawcie łapeczkę w górę. Ja otwieram megaboxa. Nie wiem, który to już mój megabox otworzony w całej karierze Brawl Stars, no ale okej. Okay. trzy, dwa, jeden, otwieramy. sto siedemdziesiąt y, monet. Tick. Barley. Jackie. Daryl. Bull. I to niestety chyba tyle. Tyle. No i niestety nie było postaci. pięćdziesiąt punktów mocy. Do Franka biorę. Okej, zostało już nam trochę mało. Dobra. Big box. Teraz już bez sobie zasłaniania. Patrzymy. Bull, Carl, Jackie i tu dwieście bon podwajaczy. I mała skrzyneczka. B B L Primo. Nic. Okej, Big Box. Niestety na razie nic nam się nie trafiło. Dalej. Ośmiobitowiec dwanaście. Bo dwadzieścia. Jessie dwadzieścia. No, na razie mam słabo. dwadzieścia gemów.
Mamy już siedemdziesiąt gemów. O, już, słuchajcie, coraz mniej nam zostaje. Duża skrzynka, czyli Big Box. Baby Rosa. Ośmiobitowiec. Kurczę. No patrzcie, jak już nam mało skrzynek zostało. No ale dobra, mam nadzieję, że tu coś się trafi. Może zagrajmy sobie gierkę. I ogólnie patrzcie, już usunęli tego. Usunęli już ten nowy tryb. No nie nowy, ten wiecie. Yy, gorącą strefę.
Don't mess with the bull.
Dobra, zagrajmy sobie gierkę na szczęście.
Don't mess with the bull.
Możecie napisać, czy wam się coś udało trafić, bo mi na razie nie, ale może jeszcze coś mi się uda po tej gierce.
You wanna brawl?
Nie wiadomo, czy... Nieważne, czy wygramy tę gierkę, to jest taka gierka po prostu, żeby było. Dobra, szybciej, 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 szybciej. Nie mam czasu.
Don't mess with the bull.
Dobra, lecimy do bramki. Myślę, że ten mister P Oj, Frank, który nam na pewno przeszkodzi. Jak swoim super atakiem. Jin! Co ten Jin zrobił? Dobra, strzelił gola. Błątek wybił to.
Don't mess with the bull.
Ale nie zdążyłem strzelić.
I'm in charge.
O nie, o nie, o nie, nie! Kurczę.
Yo, I'm in charge. I'm in charge.
No, może się jeszcze uda wygrać w dogrywce. Ten Frank sobie poradzi. Wysiądzie to? Nie, nie dam się. Ale posiadamy. No nie, jeszcze przeze mnie on wypuścił tą piłkę i... <sighs> Dobra, gramy, gramy dalej. Niestety... Dobra, lecimy dalej. Chociaż, no nie wiem, czy tu się jeszcze coś trafi. Penrico. pięć i sześć. Proszę Big Box, żeby tu... Proszę, żeby w tym Big Boxie coś było. Colt. Rosa i nic nie ma. Frank, przynajmniej do Franka punkciki, bo Frank ma fajny Star Power. pięćdziesiąt monet. I Mega Box. Żeby coś w tym Mega Boxie było, proszę. Zobaczymy, czy będzie sześć, czy pięć, czy może siedem, bo ym, mój kolega, co, co też ma kanał, ym, w sensie, no, Bracia Games, wpadnijcie też na ich kanał, na ich kanał. On miał siódemkę z Megaboxa i trafił El Primo i, i Jaila. My też musimy mieć siódemkę, słuchajcie, trzymajcie kciuki. Siódemka, siódemka i... Sześć! Jest nowa postać! Co? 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 Co prawda nie ma tu siódemki, ale... Co? Sześć? What? Nie wierzę w to. Ja w to nie wierzę. Sześć przedmiotów. Słuchajcie, co? Szóstka. Szóstka jest! Dobra, słuchajcie. Uff, lecimy. Jest! Co to jest za... Co to będzie? dwieście siedemnaście monet, ale jestem szczęśliwy. Oby to był Jail. Chromatyczna postać. To ma być on, słuchajcie. No, nieważne, to może być na epicka postać. W ogóle jest, bo to nie może być Star Power ani gadżet. Jest, bo jeszcze sobie nikogo nie ulepszałem na razie. Jest, słuchajcie, tak, mamy to. Jest, sześć, dobra. Bez przedłużania, Daryl. Bo. Bibi. Ośmiobitowiec. Frank. I kto to będzie? Jeśli to jest Jail, to po prostu... Nie no, zostaw łapkę w górę. Proszę. A ja klikam. Co to jest za postać? Świeci się. Może zrobię z tego zrzut ekranu, bo się świeci. Słuchajcie, jest. Mamy to, tylko kto to będzie?
Zrzut ekranu. Kto to będzie? Kto to będzie? I klikaj. Nie, nie wiem, dobra, na trzy klikamy. Ty zostawiasz łapkę w górę jak i subskrypcję. Nie, ty zostawiasz subskrypcję, ja klikam. Trzy, dwa, jeden. Jest! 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 Oh my god! Jest! O kurde! Jest! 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 Kiełek! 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 Co? Co? O, Marlenka przyszła. Marlenka, kiełka trafiłem! Co? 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 Ja nie wierzę! Co? Kiełek, mityczny zadymiarz! Jest, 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 jest! Jest! Dobra, czytam. Kiełek to zaawansowany robot rolniczy z zapałem Marlenka, bo hałasujesz. Rozruszający wokół siebie, skacząc bomby siewne. Jego superatak tworzy roślinną osłonę. Jest! Jest! Słuchajcie, jest! Mamy to! Mamy to, dobra. Jest! Kiełek. Jest! Słuchajcie, jest! Mamy kiełka. Dobra, otwieramy dalej. Zaraz musimy sobie zagrać gierkę. To na szybko otworzymy te skrzynki jeszcze. Big box. Już nawet nie czytam, bo się tak ekscytuję. Nic tutaj nie ma. O, do trzydzieści do kiełka, więc fajnie. Tutaj nic. Może w tym ostatnim big boxie coś jeszcze będzie? Nic. I punkty mocy oczywiście do kiełka sobie weźmiemy. Dobra. Dobra, słuchajcie, jest! Dobra. Ca... Dobra, tutaj z karnetu zadymiarskiego jeszcze sobie otworzymy tutaj. Jest! Oh my god, jest! Kiełek! Odznaczymy go sobie tutaj. Kiełek! Mamy go! Jest! Dobra, musimy sobie nim zagrać. Słuchajcie, tak, musimy sobie nim zagrać.
Fertilizing.
Dobra, gramy nim. Słuchajcie, jest! Dobra, szybka gierka, bo te... Ojeju, ile ten odcinek trwa. Dobra, szybka gierka. Bo tyle ten odcinek trwa tak długo. Jeszcze nie umiem nim grać za bardzo. O, dobra. Więc tak, okej.
No i gol. Dobra, słuchajcie. Ja już zaraz skończę. Oj. Dobra, słuchajcie, już się kończy meczyk, bo tutaj Bibi chyba teraz strzeli. Tak. Dobra, a jeśli film się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Pa!